W tamtym roku również to było S R C i w tym roku też jest S R C, a to dlatego, że lubię proste formy, które nie są zbyt skomplikowane w swoim przekazie. Nie każdemu chce się wychodzić z domu, szczególnie jak jest taka pogoda. Nawet w szczytnym celu, może jest chory, może ma jakieś tam swoje ważniejsze sprawy, a przez internet może wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. To niewielkim nakładem finansowym wystarczy wejść właśnie na stronę S R C i przekazać, przekazać jakiś tam, wiesz, symboliczny grosz.
E, nie wiem, czy widzisz, tutaj internauci piszą na czacie, że pięknie wyglądasz, e, że są twoimi wielkimi fanami i wielkimi amatorami. E, osoby pytają, czy, e, czy wierzysz w to, że serce całe się zapali?
W ogóle nie myślę o tym. Jak się zapali, to się zapali, jak się nie zapali, to się nie zapali. To nie jest, nie jest jakaś najważ-, najważniejsza rzecz w życiu.
E, podobno w zeszłym roku wystawiłaś na aukcjach e, WOŚP e, możliwość posprzątania twojego mieszkania. Doszło do skutku?
Nie, to chyba jakiś żart był. Nie, nie, nie. Ja naprawdę nie, nie, nie mam jakichś takich, te, y, nie jestem sadystką. Nie lubię się pastwić nad ludźmi. Znaczy jestem wredna, ale bez przesady. Więc to by było takie wielkie pastwienie się nad kimś, gdyby ktoś to rzeczywiście wylicytował, bo tam jest taki burdel na kółkach, że można się przewrócić o własne nogi na dzień dobry.
Okej, e, pytanie. E, czy będzie titanium, titanium na WOŚP-ie?
Tak, tak, dzisiaj będę śpiewała e, również Titanium. Mhm.
E, oczywiście proszę o autografy, będziesz rozdawać?
E, szczerze mówiąc, to jest tak dziwna, dziwna konstrukcja tego koncertu, że cały czas wchodzi, ktoś wchodzi i tak naprawdę tam nie ma czasu, e, żeby po koncercie rozdawać, bo jest kolejny artysta na scenie i to by było bardzo niekulturalne. No nie wiem, w każdym razie ja tak to czuję. Gdybym zaczęła włazić pod sceną i rozdawać autografy, gdy ktoś inny był na scenie. W związku z tym, jeżeli ktoś chce autograf, to oczywiście zapraszam na backstage i na bok sceny, tak żeby nie przeszkadzać kolejnym artyście.
E, takie pytanie, twoje pierwsze wspomnienie związane z WOŚP. Jak e, pamiętasz e, czasy początków? E, czy pamiętasz, jak to się wiąże, jak się na początku zaangażowałaś?
Tak, ja jestem z Ciechanowa, pozdrawiam cały Ciechanów bardzo serdecznie. Miałam trzynaście lat, jak, no jak pierwszy raz zaczęłam, wiesz, uczestniczyć w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. No i moja, moje wsparcie polegało na tym, że przyszłam na jakiś koncert, gdzie grały tego typu zespoły. To było... A ja wtedy śpiewałam poezję śpiewaną, byłam taką grzeczną trzynastolatką. Ja mówię, nie no, przypał straszny, że po, po nich wyjdę i zacznę tam mędzić pod nosem. No ale jakoś tam nie zaakceptowano.
Pytanie od internautów, co sądzisz o tegorocznym temacie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, temacie finału, który łączy noworodki, jakby zbiera i na noworodki, i na osoby starsze. Co o tym sądzisz?
No sądzę, że właśnie zapominanie o, o tym takim sędziwym wieku, czyli naszym ostatnim etapie życia, było bez sensu i bardzo dobrze, że teraz, bardzo dobrze, że teraz, wiesz, również seniorzy są brani pod uwagę, bo tak naprawdę moment urodzenia spoko, ale też jak odchodzimy z tego świata, czy takie nasze ostatnie chwile również są, również są istotne. Mam, ja, mnie, mnie bardzo rozczulają starsi ludzie i, i naprawdę to jest jedyna z rzeczy, która potrafi mnie, no, rozłożyć na łopatki.
Pytanie od fana. Doda, powiedz nam, kiedy następny cover, bo Titanium wymiótł cały YouTube. Wszyscy chcą kolejne.
No to była bardzo taka spontaniczna sytuacja z tym, z tym Titanium, ponieważ miałam jakiś taki, nie tyle co ciężki okres w swoim życiu, tylko bardzo taki, taki sentymentalny i dużo miałam um, i dużo miałam przemyśleń i jadąc samochodem wsłuchałam się pierwszy raz tak bardziej w tekst tej piosenki. Ja mówię, kurczę, ten tekst jest taki, jakbym sama chciała napisać. I tylko ze względu na tekst stwierdziłam, że przerobię tą piosenkę po swojemu. On idealnie pasował do mojej sytuacji tamtej życiowej. Tak spontanicznie to zrobiłam, także no to nie, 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 nie liczyłam na jakiś efekt, nie liczyłam na jakiś, jakiś zachwyt. Nagraliśmy do tego bardzo taki mm, obrazek amatorski, rzekłabym. I nie sądziłam, że, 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 wiesz, że milion osób to obejrzy w jeden dzień, naprawdę wow, dzięki.
To będą następne?
Nie, nie, nie. Teraz przygotowuję się do nagrania swojej solowej płyty, w związku z tym zbieram materiał na, na swój krążek.
Możesz podać jakiś konkretny termin? Na pewno fani są ciekawi.
Solo, mojej, mojego, ten, mojej płyty. Na pewno nie przed, na pewno nie wcześniej niż płyta się ukaże przed wakacjami, na pewno nie będzie to wcześniej. Singiel z pewnością tak, ale płyta nie.
Okej. Czy chciałabyś pozdrowić w jakiś sposób ludzi, którzy nie mogą, nie mogą być jakby na WOŚP-ie, uczestniczyć bezpośrednio, ale są z nami przed ekranami komputerów?
No właśnie po to tutaj jestem, żeby was pozdrowić, żeby, żebym mogła ociekać zajebistością i być niepokojąco boska właśnie przed tym ekranem tutaj naszego cudownego komputera.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Dziękujemy wam wszystkim, że byliście z nami i zapraszamy na Bednarka o godzinie dwudziestej trzydzieści. Na razie.